Cześć, witam w kolejnym odcineczku. Dziś wam chcę po wam po dziś chcę wam pokazać coś dziwnego. O, chwilę się zaciąłem, ale ja nie poprawiam, dobra. Patrzcie, siedzę sobie tutaj na tych frazlemawikach. Może tu takiego super expika nie ma, bo to wiadomo, no. One nie, ma, nie dają jakoś dużo tego expa. Ale zauważyłem, że jak mam wyższy level, to przeważnie mam tam sześćset, osiemset k na godzinę, czyli nie jest najgorzej tak. I to tak normalnie już jak sobie idę na tych miejscóweczkach. Ale chciałem wam coś pokazać. Patrzcie, jak mam dużo hajsu na godzinę, pokazuję teraz. Już trochę grałem tam. No ale nawet godziny, myślę, nie ma. A zobaczcie, jaki haj, jak hajs mi ostro tutaj rośnie w Tibii. To jest niesamowite normalnie. To tu można tak jakbym tak z dwie godziny tutaj expił. To ja nie wiem normalnie, to chyba z jeden ka na godzinę może by mi się udało nawet nieraz dropnąć. Hajsiku, no to to jest dużo, weź tyle na godzinę. Albo chociaż ja tu nieraz siedziałem, nie wiem, może teraz jakiegoś farta miałem, bo patrzcie, jak mi rośnie na godzinę, zaraz się zdziwicie. Cały czas mi dropiło jakieś dobre towarki. Chyba miałem szczęście. Co to lotka trzeba zagrać, no. One nieraz jakoś mocniej kombo walo, a teraz nie wiem, tego dnia jakoś słabiej walo, nie wiem czemu. Ale spoko. Im słabiej, tym lepiej, aby hajsy tibijskie leciały. A tu patrzcie, jak czochram hajsikiem, kurde. Ja dziękuję. Już pięćset ka normalnie na godzinę. Tak dobrze dropi. No ale żeby cały czas tak dropiło. Ale pierwszy raz takie coś miałem. Te, ta miejscówka jedyna taka, która mi pokazuje. Przeważnie to mam mało. Miałem dwieście ka, to mi się wydawało, że jest dużo, a tutaj? Zobaczycie w szczytowym momencie, ile będzie. Niesamowite to jest. I wcale długo tu nie siedzę. No ale tu ich trochę mniej. Musiałbym w inne miejsce pójść, ale te inne trochę niebezpieczne są. Dygam się, bo tam nigdy nie byłem. Ale trzeba będzie do, dla potrzeb odcineczka zwiedzić nowe miejscóweczki. Oczywiście nie paść. Ale dobre hiciorki walę tutaj, no. Dobre E Q jest, no to i się nawala, patrzcie. Expik średni, ale patrzcie, ile na godzinę było już siedemset ka, ja dziękuję. Nie no, niesamowite. Tak się czochra hajsiki. Gold value, no.
Duże hajsy, mówię, no tutaj ta miejscówka to jak ktoś ma farta chodzi, to można bardzo dużo zarobić, ale dobra, zaraz pokażę wam następną miejscóweczkę. Tu wam chcę pokazać właśnie, że na tej miejscóweczce, patrzcie, tylko się, co się wybrałem i już zobaczcie, ile mam na godzinę. A tu też ludzie mi nieraz wybijają, wchodzą. I naprawdę pięknie, aż się dziwię, no. Tam sześćset, tutaj osiemset, no ale tu przeważnie mam osiemset coś już jak chodzę. Nawet na takiej miejscóweczce, im wyższy level, tym jednak mocniejszy damage jest. I to mi się podoba, o, tutaj Eldery dwa na, na bańkę, jeszcze tamtego i co tam. Nie dygam się. Takie solóweczki chodzą, kurde. Myślicie, że jakiś noob jestem, o. I teraz dalej sobie tutaj luruję o trzy na, na michę i nawalam. No. Lipa, że one właśnie uciekają, ale expik to też nie jest najgorszy, tak dobrze tu ogarniać. To może max bym miał jeden milion. Jakbym z diamond arrowami tutaj latał, czyli też nie jest tak najgorzej. Taka miejscóweczka, o. Tylko to zajęte ostatnio, co pójdę to zajęte, no dobra. Dziękuję za obejrzenie odcinka, mam nadzieję, że się podobał. Trzymajcie się, cześć! Nara. Ale ciskam ostro. Normalnie sto dziesięć dysta to jest pocisk na maksa. Narka.